Witam, witam serdecznie, moi drodzy kochani, moi drogie kochane baranki, na czytaniu na marzec 2023 roku. Kochani, czytanie takie jak w poprzednich miesiącach, bo jakoś mi to tak fajnie ten rozkład idzie. Dodatkowo tylko będę dokładała taką kartę energii <clears throat> samych dużych arkan. Szybciutko tylko powiem, że dziękuję Wam, drogie baranki, że jesteście tutaj, że poświęcacie mi też swój czas, swoją obecność, że subskrybujecie przede wszystkim, że lajkujecie, ale przede wszystkim za komentarze również. Pozdrawiam bardzo Was serdecznie, wszystkich i każdego z osobna, ci, którzy są ze mną już od dawna, ci, którzy dochodzą, przychodzą, bądź są teraz pierwszy raz. Bardzo serdecznie Was witam i miło mi Was poznać. Nie będę tutaj się ogłaszać co do tego, gdzie można mnie znaleźć, bo po prostu pod filmikiem. Pozdrawiam bardzo ciepło osoby spod znaku barana, które miałam przyjemność poznać na prywatnej sesji. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i macham tutaj do Was za to, że tutaj mogłam Was face to face zobaczyć. Ok, kochani, no to cóż, przechodzimy w takim razie do czytania. Staram się już coraz mniej gadać, wiecie, ja jestem spod znaku bliźniąt, ci, którzy mnie nie znają, więc bliźniaki bardzo dużo mówią, więc niestety <clears throat> tutaj z tym moim mówieniem to zawsze muszę trochę uważać i tak się pewnie rozkręcę w trakcie czytania, bo wtedy jak gdyby wchodzę w taką energię, gdzie <laughs> ciężko mi się zatrzymać. Dobrze, zaczynamy. Poprosimy o czytanie dla baranów. Dla baranów na marzec 2022 roku. Poprosimy o czytanie dla baranów na marzec 2023 roku. Co powinny usłyszeć baranki? Poprosimy o energię dla nich. Już, kochani, patrzymy. Energia na marzec. Mamy karta papieża na minusie. Dosłownie, bo jest to taka talia, która ma pozytywne i też negatywne wydźwięki. Tutaj właśnie w tym jasnym kolorze są pozytywne, a w tym właśnie z tymi kolcami w negatywie. Przejdziemy sobie, dlaczego ten papież ma taką groźną minkę. Tutaj, cóż ta karta chce Wam przekazać tutaj, żebyście no, gdzieś tam usłyszeli to, co macie usłyszeć. Może to jest dla niektórych tylko, a może dla wszystkich, a może tylko dla jednej osoby. Ok.
A teraz przechodzimy, ponieważ zbliża się małymi krokami wiosna, więc przechodzimy do takich kolorowych, fajnych kart, które bardzo lubię zresztą, i zaczynamy nasze czytanie na luty 2020, tfu, przepraszam, nie na luty, tylko na marzec 2023 roku dla baranów. Dla baranów poprosimy o przekaz na marzec 2023 roku. Ok, słuchajcie, mam tu niestety mało miejsca, no ale mam nadzieję, że damy radę. Dobra. Co będzie odchodziło powoli od Was? Może jakoś tak. Co będzie odchodziło? Wasze nastawienie w tym miesiącu, w marcu. To jest oczywiście energia ogólna, więc to będziemy tutaj sobie zaraz o niej mówić. Wasze nastawienie. Jakie są ostrzeżenia na marzec dla Was? Co w pracy? Mam nadzieję, że to jeszcze widać. Widać, ok. Co w uczuciach? Co dobrego w tym miesiącu można osiągnąć bądź uzyskać? Myślę, że sobie to jeszcze trochę wezmę do dołu. I rada, wskazówka, przekaz od Tarota na ten miesiąc. Ok, drogie baranki, wszystko już mamy. Pod spodem mamy kartę siły. Oczywiście ją też weźmiemy jak najbardziej pod uwagę. Dlaczegoż by nie, tak? Jeśli chodzi o Waszą energię ogólną. Moi drodzy, mam takie wrażenie, że gdzieś tutaj zachwiany został u Was jakiś spokój, jakieś takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilności może tutaj się pojawiać, tak? Może też tak być, że Wy jesteście w ten sposób traktowani, bądź Wy, oby nie oczywiście, traktujecie gdzieś tak inne osoby. Jak traktujecie? No właśnie, czyli jakoś nieetycznie, jakoś nie w taki sposób, w jaki powinniście. Więc stąd tutaj też taka energia może nam się, kochani, pojawić. Co jeszcze możemy tutaj powiedzieć? Możemy tutaj powiedzieć też o tym, <clears throat> że karta papieża, jeżeli jest no na minusie, bo to dosłownie tutaj mamy minusową kartę, taką właśnie powinniśmy czytać, to bardzo często też tak jest, że no, kapłan odwrócony, <clears throat> moi drodzy, Oznacza też, że poddajecie swoją sytuację jakiejś weryfikacji, że być może pragniecie zerwać z jakimiś tradycjami, z jakimiś religiami, że z czymś się nie zgadzacie na przykład, tak? Z jakimiś ideologiami, z jakimiś tutaj kulturami, z jakimiś przekazami, z jakimiś, no nie wiem, po prostu z tym, co się dzieje też na świecie, ale też w waszym towarzystwie, wśród waszych rodzin na przykład, tak? Bo czujecie, że czas jest pewne rzeczy uciąć, tak? W którymś momencie. Oznacza ona też to, że wy chcecie żyć według swojej filozofii, światopoglądu, według swoich zasad, a nie tych, które gdzieś tam są odgórnie wytyczane. No bo papież, jak gdyby wiadomo, to są już tradycje, to jest kultura, to jest coś, co już jest zapisane, według czego postępujemy, ludzie postępują, powiedzmy, tak? Są to pewnego rodzaju już też ideologie, mówimy tu też o religii, o religiach, powiedzmy, tak? No ale tu na pewno nie chcecie słuchać o religii, więc chcę wam tylko powiedzieć właśnie, że na przykład może być tak, że została wasza wiara wystawiona na próbę, że właśnie się z czymś nie zgadzacie, ale też tak jak powiedziałam na początku, że być może wy też przestaliście etycznie podchodzić, ponieważ może otrzymaliście to z zewnątrz i teraz jak gdyby uznaliście, że dlaczego ktoś ma tak do mnie podchodzić, a ja mam być wiecznie taka, tak, albo taki święty, taki wyrozumiały, taki ogarnięty właśnie tymi wartościami, tradycjami, a potem mi się obrywa na przykład, tak? I gdzieś tutaj taka postawa właśnie jest. Ale to jest też karta, która mówi o tym, że możecie mieć jakieś urzędowe sytuacje, które gdzieś tam mogą nie wypalić w tym miesiącu, bądź coś tam się nie uda załatwić. Dla niektórych osób, słuchajcie, dla niektórych, bo wiem, że tutaj jest rozstrzał wiekowy bardzo duży, ale dla niektórych to może być, nie wiem, nie wypalić może, nie wiem, data ślubu, czy nawet dla niektórych jakieś zaręczyny, ślub, jakieś takie właśnie uroczystości też z jakiegoś powodu coś się może tutaj zostać odwołane. Może po prostu z błahych powodów może zostać to przeciągnięte, bądź z jakichś innych tutaj powódek, ale mogą być z tym kłopoty, może czegoś nie dostarczono, czegoś nie donieśliście, więc jakieś takie urzędowe rzeczy, czy też takie celebracyjne, świętowe też mogą być tutaj zakłócone, tak? Cóż jeszcze możemy powiedzieć, tak? Że na przykład bardzo ważne jest dla Was też to, że wcześniej dla Was pewne wartości były bardzo istotne, natomiast teraz jak gdyby uznajecie, że czas by było to zmienić. Ja to zostawiam dla Was, bo to tutaj Wy wiecie najlepiej, jaką macie sytuację, jeśli to, co mówię, a bardzo często właśnie osoby, które trafiają do mnie na czytania prywatne, które właśnie pozdrowiłam serdecznie, zawsze mi właśnie mówią praktycznie to samo zdanie. W 95% jest to właśnie to, że Wysłuchałam tego czytania, albo pierwszy raz na panią się spotkałam, wysłuchałam i jakby pani mówiła o mnie. Więc to jest pewnie też dla kogoś i jeżeli to jest do ciebie, to ty wiesz, o czym ja mówię. Zostawiam to dla waszego przemyślenia, bo tutaj nie wiem, czy warto jest też tak wchodzić w ten korytarz, tylko dlatego, że gdzieś tam coś nie wyszło albo gdzieś tam się źle czujecie. Dobrze jest zmieniać swoje światopoglądy, swoje nastawienie, to jest ok, tylko jeżeli to jest w pozytywną tego stronę, więc tutaj mamy niestety tą negatywną trochę stronę, więc tutaj zostawiam Was z tym, czy rzeczywiście będzie warto tutaj w tą ścieżkę iść. Ok, karta siły na tle talii mówi o tym, że jesteście dosyć odważnymi osobami, takimi dosyć pewnymi siebie i nawet gdy tej właśnie, no i przy tym papieżu jak patrzę sobie, to ta pewność siebie jest nawet zbytnia, bym powiedziała, bo można to by było powiedzieć, że się tutaj baranki rozkokosiły właśnie i teraz chcą właśnie mówić to, co myślą. I to jest okej, tak? Jeżeli nie krzywdzimy, nie robimy przykrości innym ludziom, okej, jak najbardziej, tak? Tylko tutaj mówię, ta pewność siebie, to takie poczucie właśnie siły, czasami nawet władzy dla niektórych, żeby też nie została przesadzona i nie odebrana w zły sposób, ani żeby nie działała w zły sposób na inne osoby. Ale fajnie, że taka karta jest, dlatego że na spodzie, bo ona też jako tło jak gdyby tutaj mówi nam o tym, że gdzieś tutaj po prostu sumując nawet te dwie karty, ja bym to uznała za odwaga do powiedzenia czegoś, odwaga na przykład do przeciwstawienia się czemuś, komuś, jakiejś sytuacji, jakimś zdarzeniom, bądź jakimś tutaj powiedzmy ideologią na przykład, tak? I to jest okej, tak? Tak jak mówię, to jest okej. Jeżeli nie krzywdzicie tym nikogo, tylko wyrażacie siebie, jest to okej. No dobra, ale przejdźmy już dalej do konkretów. Co odchodzi z tego poprzedniego okresu, czyli z tego naszego lutego, gdzieś tam plus minus. Myślę sobie, że wy bardzo żeście tutaj o coś chcieli zawalczyć. Nie wiem, dla niektórych mogło to być nawet właśnie walczenie o walka, nie walczenie, <laughs> walka o miłość może, o relację, o związek, tak też może mogło być, tak? I tutaj jak gdyby to wasze stanowisko takie odważne już zaistniało, więc jak gdyby trochę nabraliście takiej siły, takiej pewności siebie, odwagi do tego, żeby wygłaszać swoje postulaty, to czego potrzebujecie, czy to w pracy, czy to w związkach, czy wśród przyjaciół, jakkolwiek i gdziekolwiek, to jak gdyby już macie za sobą tą odwagę, ten pierwszy krok taki, żeby właśnie ruszyć do przodu, żeby zacząć się już głośno o czymś mówić, z czymś się nie zgadzacie. I bardzo tu jest podkreślone właśnie to, że wy się z czymś nie zgadzacie, macie już dosyć. I to może dotyczyć właśnie pracy, bądź też uczuć, Bądź też po prostu ogólnej sytuacji, która Was otacza, czy w kraju, czy jakkolwiek, tak? Więc w każdym bądź razie tutaj weszliście na taką, trochę bym powiedziała, bojową ścieżkę, ale to jest, mówię, to jest cały czas okej. I nie będę powtarzać się za każdym razem, to jest cały czas okej, bo powinniśmy mieć tą odwagę mówić głośno, tak? Co nas boli, co nas boli. Nie wytykać komuś, tylko to, co nam przeszkadza, z czym się nie zgadzamy, tak? Wy w tym miesiącu, jak się przedstawiacie, no właśnie, no przedstawiacie się właśnie bardzo nerwowo, bardzo, tak bym powiedziała, impulsywnie, gdzieś te myśli gonią myśli, niekoniecznie one są takie, jakie powinny być. Czasami jest to gdzieś tam podyktowane jakąś sytuacją, gdzieś tam jakimś podszeptem. Brak takiej właśnie, myślę, że coś spowodowało w Was taki burzliwy tutaj obrazek. Ja już jestem ciekawa, do kogo to jest, ale Wy się przedstawiacie właśnie bardzo bojowo. Nawet bym powiedziała, że kłótliwie, więc zaczynamy wchodzić właśnie na tą ścieżkę, o której Wam mówiłam, żeby tylko nie krzywdzić i nie robić przykrości innym osobom. Więc tutaj uważajcie trochę, bo jesteście naprawdę bardzo nastawieni bojowo do tego wygłaszania, do tego działania. Na dodatek wszędzie byście chcieli być, wszystko byście chcieli robić na już, a najlepiej być we wszystkim perfekcyjni, co nie zawsze od razu idzie zgodnie z tym, co byście chcieli. No właśnie, a dlaczego? Bo też teraz, patrząc się cały czas na tego papieża, słuchajcie, tak na niego cały czas patrzę, na minusie, on ma taką srogą minę. Dlaczego? Dlatego, że też może być też tak, że nie chcecie przyjmować wiedzy, porady, rady też od innych osób, że wy wiecie najlepiej. I tu bądźcie ostrożni, kochani, żeby was gdzieś to nie zgubiło, tak? Te czytania są dla was po to, żeby wam coś tutaj rozjaśnić. Oczywiście wy zrobicie, jak uważacie, ale tu jest też takie posłuchaj, posłuchaj czasami, nie rwij się do przodu, zastanów się, pomyśl, co chcesz powiedzieć, tak? Pomyśl, zanim coś zrobisz, no bo wy właśnie przestaliście myśleć, tylko działać, robić, tak? I najlepiej wszystko naraz. Więc tutaj też jest taki przekaz właśnie od tego papieża na minusie, że warto by było czasami być może się podeprzeć czyjąś wiedzą, czyjąś mądrością, być może skorzystać z jakiejś porady, a pokazane jest, że właśnie no nie, niekoniecznie, bo baran wszystko wie lepiej, baran się już przygotował, ma takie nastawienie. Więc jeśli tak jest rzeczywiście, <laughs> drogie baranki, no to powiem wam tak po cichu, że lepiej wam nie podchodzić pod, wiecie, nie? Więc tutaj tak bym to powiedziała. No dobrze, no ale wiecie, o co mi chodzi, więc tutaj jest taka bardzo cienka nitka, żebyście tutaj sobie nie narobili przysłowiowo kuku, tak?
Z Waszą energią wiemy, o co chodzi. Zobaczmy sobie, jakie jest ostrzeżenie właśnie. No, ostrzeżeniem, kochani, jest dla Was to, że tutaj nie od razu Kraków zbudowano, jeśli chodzi o Waszą postawę, na przykład w pracy, czy w domu, czy w związku. Cóż to znaczy, że jeżeli chcecie coś osiągnąć, czy w sprawach zawodowych, czy w sprawach uczuciowych, to właśnie na pewno nie tą drogą, o której przed chwilą tutaj żeśmy rozmawiali, tylko wykazując właśnie jakąś inicjatywę ze swojej strony, jakąś kreatywność, jakieś działanie. A tu ja tutaj widzę, że wy byście chcieli za sobą pociągnąć tłumy, żeby wszyscy uważali was, uznawali was, wysłuchiwali was, ale jak gdyby chyba nie tą drogą, którą tutaj żeśmy opowiedzieli, że to zadziała zupełnie w inny sposób. Więc ostrzeżeniem jest dla was, żebyście nie próbowali na siłę stać się liderem i to dosłownie liderem w swojej sferze życia. Bo wiecie, liderem można być też w domu, w związku, wśród męża, partnera, dzieci, czy tam partnerki, ale też w pracy. I próbować wymusić właśnie tą swoją postawą, bo ja już teraz mam dosyć, ja się ze wszystkim ciągle zgadzałam i tak dalej, a teraz proszę się zgadzać ze mną. No nie do końca tak jest, tak? Bo to też tak nie działa, że wy tak sobie pomyślicie i tutaj wszyscy w ten sposób to odbiorą, jak wy myślicie, więc to, że może być odebrane w drugą stronę, to jest ostrzeżenie. Jak do tego podejdziecie, co z tym zrobicie. No i oczywiście zostawiam to Wam, no bo przecież Wy wiecie najlepiej. Ja Wam tutaj tylko powiedziałam, jakie zagrożenia tutaj gdzieś czyhają w tym marcu, tak? Co do pracy, no właśnie, na karcie pracy, na miejscu pracy mamy kartę pracy właśnie, czyli współpraca, czyli z pracą będzie ok, czyli w pracy będzie ok. Dla niektórych może to być jakaś nowa współpraca, dla niektórych to może być, słuchajcie, właśnie udowodnienie swojej pozycji w tej pracy, no i to już przerobiliśmy przed chwilą, żebyście z tym uważali, tak? Więc tutaj bądźcie ostrożni właśnie, ponieważ w pracy jest pokazane, że jeżeli macie stałą pracę, to co robiliście, to ok, być może coś Wam wpaść nowego, ale też dzięki innym osobom, więc tutaj bardzo się kłania współpraca właśnie, czyli zrozumienie drugiego człowieka. Natomiast no, patrząc na tego cesarza, możecie mieć z tym problem, tak? Że możecie mieć problem właśnie z akceptacją, z tolerancją, bo gdzieś tam się z czymś nie będziecie zgadzać, więc musicie pomyśleć nad zmianą swojego sposobu myślenia, bo to wszystko, co tu powiedziałam, jest fajne w jakimś tam stopniu, dopóki to nie zaczyna działać nie w tą stronę, co trzeba, tak? Więc przemyślcie to. Natomiast w pracy idziecie do przodu. Albo to są nowe projekty, nowa współpraca, dodatkowo może być też jakaś praca, albo po prostu w tej pracy się będziecie rozwijać jak najbardziej. Będzie ona wymagała tutaj od Was jakiegoś tam wysiłku. Może niekoniecznie będzie tutaj kolorowo z finansami, czyli mogą się one nie przekładać na zasób obowiązków pracy, Ale też nie będzie jakiejś tragedii, więc tutaj będzie ok, jeżeli będziecie trzymać się tego, co tutaj zostało powiedziane, czyli ta współpraca będzie się fajnie toczyła, to naprawdę możecie do czegoś dojść. Niektóre osoby, tak jak powiedziałam, mogą coś próbować zrobić z innymi osobami. Może to być jakiś nowy pomysł na biznes, na pracę, ale to na pewno nie samemu, tak? Nie samemu. No i oczywiście jest potrzebna rada. No i teraz, żeby barana przekonać, że potrzeba jest jakiejś konsultacji, nie wiem, jakichś tutaj innych, jakiegoś innego doradztwa, no to będzie może trudno, ale to jest tutaj dla Was pokazane, tak? Więc w pracy w każdym bądź razie tragedii nie ma. Jeśli chodzi o uczucia i o związki, słuchajcie, koło fortuny. I teraz wydaje mi się właśnie, że Wy najbardziej to, co tu było powiedziane na samym początku, właśnie przyjęliście tą postawę chyba w związkach. Że właśnie Wy tutaj chcecie w końcu tupnąć nogą w tych relacjach, bo mamy tutaj koło fortuny, bardzo taka dosyć istotna zmiana tutaj. I może i okej, Wy wiecie najlepiej, jak tutaj sobie z tym delikatnie radzić, tylko tak jak powiedziałam, nie przesadźcie, bo Wy tutaj na językach macie dosyć sporo i Wy czasami jak wybuchniecie, to jak z kałacha, jak to się mówi, strzelacie, tak, tymi słowami. Więc bądźcie bardzo ostrożni. Dlaczego? Dlatego, że potem możecie tego konsekwencje ponosić, a już widzę jakie. Karta rady jest właśnie dziewiątka mieczy, czyli właśnie stany depresyjne, stany właśnie lękowe, niezadowolenie, smutek, 5 milionów myśli, no i co teraz, no i co teraz, tak? No i a co teraz, to jak gdyby się wcześniej nie myślało, bo się gdzieś tam nabroiło, tak? Więc jak najbardziej to wasze nastawienie, o którym tu mówiliśmy, to wszystko ma swoje walory, swój atut, jak najbardziej, tylko mam takie wrażenie, że właśnie, żebyście nie próbowali tego przekroczyć, tak? Dla niektórych, tak jak powiedziałam, może to być zakończenie jakiejś relacji, jakiegoś związku i odzyskanie, słuchajcie, jakiejś takiej siły władzy nad sobą, poczucia własnej wartości, odwagi do w ogóle jakichś kroków, tak? A dlaczego? Dlatego, że mam takie wrażenie, że to, co możecie osiągnąć, to być może właśnie kogoś spotkaliście, bądź gdzieś już ten ktoś się pojawił w waszym życiu, bądź za chwilę się pojawi, bo chcecie zacząć nowe życie, po prostu nową relację. Dla tych osób, które są w relacji, ale próbują coś w niej uzyskać, coś w niej tutaj zmanifestować, coś tutaj, nie wiem, postawić, tupnąć głośno i tak dalej. Kochani, koło fortuny mówi o tym, że jeżeli było źle, to rzeczywiście może być dobrze, dojdzie do Was ta zmiana i to, co możecie osiągnąć, to rzeczywiście uzyskać od swojego partnera, partnerki właśnie tego zainteresowania, tego ciepła, tej emocjonalności, jeżeli właśnie z czymś nie przedobrzycie, no bo znowu z drugiej strony, jeżeli wy staniecie się bardzo chłodni, bardzo tacy wymagający, roszczeniowi wręcz i tak bardzo silni, to z kolei taka siła też może odpychać, więc tutaj bądźcie bardzo w tym delikatni.
Więc tutaj w związkach na pewno zmiana. Jeżeli było źle, to możecie to zrobić na dobre, uważajcie w jakimś stopniu, tak? Jeżeli jesteście w relacjach, które się już zaczęły sypać i wy dobrze o tym wiecie, a weszliście teraz na ścieżkę taką wojenną, to też tutaj jak gdyby idziecie w dobrą stronę, tylko też, no słuchajcie, no pójście na noże niekoniecznie tutaj będzie dobrym efektem, wystarczy tylko właśnie swoje własne poczucie wartości, poczucie swojej siły, tego, czego chcecie uzyskać, w jaki sposób, tylko nie taki, żeby komuś robić krzywdę, tak? Single powiedziałabym, że spotkają kogoś na swojej drodze, mają taką okazję, oczywiście jeżeli nie będą zbyt energią taką zamkniętą na zasadzie, aż tak teraz jestem pewna siebie, aż tak tyle przeszłam, tak jestem gotowa, że po prostu będziecie odpychały gdzieś tam albo odpychali swoją postawą. Więc tutaj też, <laughs> słuchajcie, zawsze umiar i umiarkowanie jest najlepsze w życiu, w każdej płaszczyźnie, tak, naszego życia. Co najlepsze jest do osiągnięcia? Dogadanie się z partnerem, z partnerką. Mówimy tutaj o tych relacjach, które gdzieś tą burzę przechodzą. Fajna relacja gdzieś tam z jakimś współpracownikiem, kolegą, przyjacielem w waszym otoczeniu, tak? Ale też tak jak dla singli na przykład spotkanie właśnie takiej osoby, która naprawdę jest godna zainteresowania, która może dać tą ciepło, tą rodzinę. Jeśli o czymś takim marzyliście, jesteście na to gotowi, to możecie taką osobę gdzieś już mieć w głowie, może sobie ją zmanifestowaliście, może ona do Was przyjść. Jeśli nie, to to, co najlepsze jest do osiągnięcia, to jest to, żebyście też Wy z kolei weszli, znaleźli to umiarkowanie między tym takim, tą taką bojowością, tą taką odwagą, siłą, pewnością siebie, umiejętnością zapanowania nad własnymi emocjami, ale umiejętnością zapanowania, bo te emocje będą z Was czasami wystrzelały, tak jak powiedziałam, ale żebyście umieli właśnie nad nimi zapanować i będziecie mogli wtedy jak gdyby znaleźć tą równowagę między też tą empatią, miłością do bliskich, znajomych, uczuć, czy tam nawet w pracy do takiego właśnie zrozumienia, takiej fajnej komunikacji, pomiędzy tym też, że macie jak gdyby to swoje poczucie wartości gdzieś podwyższone i wy nagle tutaj chcecie troszeczkę zmienić swoje postępowanie, swoje nastawienie, bo być może kiedyś gdzieś tam zostaliście przez to w jakiś sposób wykorzystani czy zranieni, tak? Jaka jest rada i wskazówka dla Was, moi drodzy? No rada i wskazówka jest tutaj właśnie, żebyście bardzo byli ostrożni w tym, co mówicie, co robicie, ale przede wszystkim to, co myślicie. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli będą jakieś sytuacje, które będą dla Was trudne, ciężkie, to nie pozwólcie, żeby one zniszczyły Wasze pozytywne myślenie. Ponieważ dziewiątka mieczy jest to karta praktycznie już depresyjna, która nie pozwala Wam o niczym innym myśleć, tylko właśnie o tych złych sytuacjach, ludziach, zdarzeniach.
Na dodatek projektujecie sobie scenariusze, na dodatek przewijacie sobie taśmę w tej głowie i to tylko powieli te sytuacje, te zdarzenia w waszej głowie, więc absolutnie wyrzucajcie takie myśli, przede wszystkim myśli, bo myśli powodują wasze uczucia, a jak tak się czujecie, to zaczynacie potem znowu właśnie tak myśleć i to się zamyka koło, więc zacznie was spotykać coraz więcej takich właśnie sytuacji, żeby się właśnie tak czuć. Więc radą jest, żeby przestać myśleć negatywnie, przestać odtwarzać scenariusze, przestać żyć przeszłością, tylko żyć przyszłością, tu i teraz. Idziecie do przodu, jesteście na bardzo dobrej drodze. Znajdźcie teraz ten umiar między tą waszą zmianą, która w was zachodzi. Mówiliśmy tutaj o papieżu i tak dalej, tak? I też tym, co do was idzie, czyli tą empatią, miłością, zrozumieniem, koleżeństwem, ale też nowym uczuciem, bądź odnalezieniu tego właśnie uczucia w swoim partnerze, jeśli jesteście na tej drodze właśnie manifestowania, bądź tutaj wręcz przypominania się, zaraz moment, halo, ja też chcę tutaj coś powiedzieć, ja też w tym związku potrzebuję uczucia i tak dalej, i tak dalej. Więc to też może do Was przyjść. Kochani, tak naprawdę widzę, że potrzebujecie tutaj przede wszystkim umiaru, bo mam takie wrażenie, że baranki jak już w coś idą, to zaczynają w to iść za bardzo. Tak jak gdyby za bardzo wchodzicie w rolę, tak bym powiedziała. Więc tutaj musicie, znaczy no nie musicie, tylko <laughs> ja tak zawsze mówię, musicie, ale tutaj powinniście znaleźć tutaj jak gdyby tą równowagę, żeby to wszystko wtedy miało ręce i nogi i naprawdę było dla Was jak najbardziej korzystne, tak? No to cóż, tyle tutaj z dzisiejszego czytania na marzec 2023 roku. Kochani, piszcie, będzie mi bardzo miło i bardzo Wam już za to dziękuję. Lajkujcie, subskrybujcie, jeśli tego nie zrobiliście. Mówię tutaj dla osób, które są pierwszy raz. No i cóż, no i widzimy się w następnych filmikach. Może teraz trochę więcej tych filmików będzie, bo ostatnio za bardzo ich tam nie robiłam, więc mam nadzieję, że to się trochę zmieni, więc może trochę częściej będę tutaj do Was zaglądać, więc bądźcie czujni. Pozdrawiam Was serdecznie w takim razie. Serducho oczywiście, drogie baranki, Wam wysyłam. No i cóż, no z kim to rezonowało? No może się dowiem. Pa, pa!